Witajcie moi najmilsi. Jestem Gąbka, pani profesor Gąbka. Stoję tu, aby pokazać wam, że szkoła to nie tylko nudne lekcje i krótkie przerwy, które głównie marnujecie na spisywanie prac domowych. Jak sami pewnie wiecie, po ilości zakupów, promocji w sklepach spożywczych, cukrowych barankach oraz mamie, która planuje domowe porządki, zbliża się Wielkanoc, a co za tym idzie, wolne od nauki. Z tej oto okazji zapraszamy Was na jajeczny pozbawiony szkoły odcinek. Jedyna pozbawiona świąt rzecz to słowo na dziś – estyma. Oznacza ono duże uznanie, szacunek, poważanie. Jednak możecie użyć tego wyrazu na przykład przy stole jedząc przepyszne jajka w każdej możliwej odsłonie i rozmyślając nad tym, jak masz już dosyć potraw jajecznych lub przy zmywaniu naczyń. Na przykład, zobaczcie.
Babciu, babciu, twój żurek był przepyszny. Darzę cię estymą za tą przepyszną potrawę.
Och, dziękuję, wnusie moje kochane.
Kolejna część naszego programu to jajeczne doświadczenia. Zapewne zastanawiacie się, jak prosto oddzielić białko od żółtka. Jestem pewna, że głowicie się nad tym cały czas. To, co teraz pokażę Wam, moi drodzy, ułatwi życie każdemu. Popatrzcie. Widać, że butelka dostała żółtko. Kolejny eksperyment pozwoli Wam odróżnić jajko ugotowane od nieugotowanego. Pierwszym sposobem jest rozbicie go. Asystent. Sami widzicie, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Pokażę Wam teraz bezpieczniejszy sposób. Może jest trochę mniej śmieszny, ale zawsze wychodzi. Jeśli jajko się kręci, oznacza, że jest ugotowane. Jeśli się nie kręci, to znaczy, że jest surowe. Widać, że to jajko się nie chce kręcić. Za to to się kręci. Sprawdzimy, czy jest ugotowane. Widać, że jajko jest ugotowane. Postanowiłam dać Wam świąteczny prezent i przedstawić jeszcze jedno doświadczenie. Oto jak obrane ugotowane jajko w całości wejdzie do butelki. Popatrzcie sami.
Mam nadzieję, że dzisiejszy jajeczny odcinek bardzo Wam się spodobał. Razem z członkami telewizji Piksel życzymy Wam wszystkim i Waszym rodzinom spokojnych, zdrowych i szczęśliwych świąt oraz dobrego jajka. No i oczywiście mokrego lejka. Jak to? A, bo ja źle czytam. O! Oj!
No, tak?
Nie tucz się! Ej, pomóż mi to posprzątać.
Ja?
Nie wiem, ktoś. Jedno jajko, jeśli się kręci, oznacza, że jest ugotowane. A drugie, jeśli się nie kręci, obydwa się kręcą. <laughs> Mam dla Was również konkurs. Ten, kto pierwszy policzy, ile razy użyłam słowa związanego z jajkiem, będzie miał szansę zaproponowania kolejnego doświadczenia lub tak zwanego słowa na dziś. Trzymam za Was kciuki. Na razie.
Kaśka, no popsułaś jajko, no kurde.